Cześć, z tej strony Aslani. Kontynuujemy naszą przygodę w Icewind Dale 2. Dzisiaj będziemy wykonywać kolejne zadania dla Shawforda. No i myślę, że podczas tej sesji nagraniowej skończymy ten prolog, znaczy te wszystkie zadania w mieście, dokach i na palisadzie.
Dobrze.
Już nie pamiętam, czy wziąłem kolejne zadanie? Tak, wziąłem. I musimy teraz iść do Koluma.
Skoro muszę.
To jest ten kapłan w mieście, ten kapłan Myrkula, który znajduje się tutaj.
Dobrze.
Poza tym... Aha, właśnie. Poza tym. Wiem już, jak wykonać poprawnie to zadanie z duchem w gospodzie, bo nie pokazywała mi się pewna opcja dialogowa podczas rozmowy z gospodarzem w gospodzie.
Dobrze.
No i najpierw trzeba właśnie porozmawiać z Kolumem o tej sprawie.
Czego? Niech tak będzie.
Dlatego... Która to jest opcja dialogowa u Koluma? Mam parę pytań. To chyba ta. Tak, dziennik został zaktualizowany. Teraz powinna nam się ta opcja dialogowa gospodarza pokazać. Bo generalnie ten gospodarz powinien dać nam fiolkę czy butelkę z czymś tam. I właśnie dążę do tego, by ją dostać. Dobra, ale przyszliśmy tutaj głównie po to, żeby przesłuchać te trupy razem z Kolumem. Goblińskiego trupa, tak.
Właśnie Kolum tutaj nam mówi, że nie zna goblińskiej mowy, ale gdy posiadamy bohatera chyba z wysoką charyzmą, albo z wysoką wiedzą tajemną, albo z jakąś tam jak mamy jakąś tam konkretną rasę, no to możemy przetłumaczyć to, co mówi ten goblin. No ale jak widać, chyba nasza czarownica nie ma wystarczającej charyzmy? No nie ma, dziwne. Myślałem, że się uda, no ale trudno. Dobra, teraz pójdziemy sobie do gospody
Przyjemnością. To wszystko?
i pogadamy z tym gospodarzem. No i może w końcu wykonamy już to zadanie. Przydałaby się noc. W sumie.
Zrobię to.
Tak, no właśnie, pokazała się właśnie ta opcja. Bo Kolum generalnie nie zapłacił temu gościowi za pokój, tylko mu coś dał w zamian tego. Odkrywamy, że ta fiolka jest jakaś magiczna. Dobra, on nam dał tą fiolkę tak. No i okazuje się, że to jest butelka napiętnowana widmem. Jeszcze raz rozmawiamy z tym gościem.
Niech tak będzie.
Butelka napiętnowana widmem, czyli samo naczynie jest magiczne, ale wywar w środku to zwykła woda.
Dobra, część tego zadania już mamy zakończoną. Teraz sobie pójdziemy
To wszystko?
do żony Ulbreka. Zapytać ją, co z tą butelką możemy zrobić.
Skoro tego pragniesz.
Kurczę, przydałoby się. Albo jeszcze nie w sumie. Do sklepu by się przydało pójść. No nie, któraś z postaci się gdzieś zgubiła.
To wszystko?
Dlaczego można wykorzystać taką butelkę? No ona nam tutaj mówi, że butelka by była cenniejsza, gdybyśmy wlali coś, jakiś płyn ze sfery eterycznej. No i dobra, już wiemy, co możemy zrobić z tą butelką.
To wszystko?
Możemy spróbować poprosić tego ducha z gospody, żeby oddał nam jedną łzę, bo tak się poprawnie mówi, do butelki.
To wszystko?
Aczkolwiek, żeby uroniła tą łzę, no to potrzebny jest właśnie ta część statku do jej męża, Donavana.
Dobrze. Skoro tego pragniesz.
O, akurat trafiłem, bo jest noc. Ona tutaj mówi nieco o przeszłości, że jakiś znak chimery zbliża się do Targos. To może nam sugerować, że Targos zostanie zaatakowany przez coś. No i prosimy ją o tą łzę. No i świetnie. To zadanie już jako tako mamy wykonane. Jeszcze tylko podbierać nagrody.
Zrobię to. Co masz na myśli, skoro muszę?
On coś chyba nam może dać. Tak, dokładnie.
To wszystko?
Jeszcze możemy iść chyba do Koluma.
Z przyjemnością.
Nie jestem pewien. Może coś nam o tej butelce jeszcze powiedzieć. Fiolce, teraz już z łzą.
Skoro muszę.
<laughs> No właśnie. Odkryliście, że Kolumn próbował oszukać Kalreda i ujawniliście, że oszukał on jedynie samego siebie. To za ironia. Dokładnie, bo Kolumn myślał, znaczy nie myślał, dał tą fiolkę tym gospodarzowi, mówiąc, że jest zaczarowana, a sam myślał, że nie jest. No i teraz mu mówimy, że jednak jest. Faktycznie, to za ironia. No, on tu już mówi, że ta butelka możemy ją zanieść duchowi płaczącej wdowy. Ale my już to zrobiliśmy. Więc tyle.
Niech tak będzie.
No i teraz tylko do żony Ulbreka po nagrodę.
Z przyjemnością.
Bo o ile dobrze pamiętam, ona może kupić od nas tą butelkę. No, napije się herbatki. Herbatka najlepsza.
Z przyjemnością.
Ona za tą butelkę może dać nam 500 sztuk złota lub magiczne małe ostrze. Możemy jeszcze wyprosić jakąś specjalną nagrodę za to. Może nam dać jakąś sumkę ze swojej kieszeni, więc chyba weźmiemy kasę generalnie. Ten sztylet jest raczej cienki. Poza tym żadna z naszych postaci za bardzo sztyletów nie używa, no ewentualnie łotrzyk. Ale chyba się jednak nie opłaca brać tylko dla łotrzyka sztylet.
No tak w ogóle ona coś tu ma na sprzedaż. Jakieś przedmioty. Jakieś zaklęcia, ale to mnie nie interesuje za bardzo. Bardziej mnie interesują te pierścienie i w ogóle te gadżety. To jest dobre. Na pewno sobie to kupimy, ale chyba jeszcze żadnych teraz zakupów nie będę robił. Zrobię zakupy jak wykonam już wszystkie te zadania tutaj. Gdzie możemy zobaczyć, jakie mamy zadania jeszcze? Nie ma jakiegoś takiego? Jest tylko dziennik. No dobra, ale...
Słucham, niech tak będzie.
Dobra, pójdziemy teraz do Shawforda.
To wszystko?
To jest chyba przedostatnie zadanie, o ile się nie mylę. Będzie chyba jeszcze jedno. Jeszcze chyba jedno zadanie mamy na palisadzie.
Skoro tego pragniesz, z przyjemnością.
Następnym naszym zadaniem będzie pójście do tawerny w dokach, bo tam jest banda żelaznej obroży. No i musimy im powiedzieć, żeby stawili się tutaj przy palisadzie. Dobra, ale jeszcze tego nie zrobimy.
To wszystko?
Jeszcze tego nie będę robił, ponieważ chcę wykonać jeszcze te zadania, resztę tych zadań na palisadzie.
Skoro muszę.
Tutaj chyba kogoś ominąłem.
Tak, tutaj są jeszcze żołnierze, z którymi mogę porozmawiać. Ja w ogóle zapomniałem o nich. Porozmawiamy sobie z nimi, ale to już w następnym odcinku. Teraz sobie zrobię przerwę. Na razie.